Tego wszystkiego, co pozwala mi się z wami komunikować, czyli tych wszystkich podstron, stron i czego tam bądź, żeby, żeby widzieć, że jesteśmy online. Dzisiaj sobota, więc spodziewam się, oho, że to trzeba Witamy serdecznie Was z kaplicy przy domu parafialnym, przy parafii Świętego Ignacego, Świętego Ignacego w Londynie na Stamford Hill i zapraszamy Was do mszy, na mszę świętą poranną. Tę mszę świętą będziemy sprawować w intencji Jakuba, aby wypełniła się wola Pana Boga w jego życiu, aby też otrzymał ulgę w cierpieniu. I modlimy się za wszystkich, którzy opiekują się Jakubem, aby oni otrzymali wszystkie, opiekują, wszystkie potrzebne łaski do tej opieki. Dzisiaj w Kościele w Polsce obchodzi, obchodzi się uroczystość Maryi Panny Królowej Polski, która jest normalnie trzeciego maja, ale ponieważ jest w niedzielę, więc jest przeniesiona na drugiego maja, a my dzisiaj będziemy wspominać Maryję Królową Polski tutaj w Londynie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dzisiaj w Ewangelii usłyszymy pewnego rodzaju powierzanie się sobie nawzajem i powierzanie ludzi wzajem sobie. Na początku tej mszy świętej stańmy przed Panem Bogiem i wyznajmy wszystkie nasze grzechy, szczególnie może te grzechy, które dotykają właśnie powierzonych nam osób. Panie, który jesteś drogą prowadzącą do Ojca, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który jesteś światłością oświecającą każdego człowieka, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który umarłeś na krzyżu, aby dać nam życie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Kartki skaczą, nie, nie jestem w stanie tego przeczytać. Proszę Państwa. Uwaga. Módlmy się. Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną pomoc i obronę. Spraw łaskawie, aby za wstawiennictwem naszej Matki Królowej Wyznawia, wyznawanie wiary nieustannie cieszyło się wolnością, a ojczyzna rozwijała się w pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty. Ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed niewiastą, mającą urodzić, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyzny, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego, z pomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi.
Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Twoja ufność nie zatrze się aż na wieki w sercach ludzkich wspominających moc Boga. Niech Bóg to sprawi, abyś była wywyższona na wieki.
Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Naszego narodu.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodny wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja,
Jezus powiedział do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Apokalipsa to taka księga zamykająca yy, nie tylko Pismo Święte, ale mówiąca o pewnym zamykaniu się dziejów, domykaniu się historii dziejów. I tak jak na początku dziejów spotykamy Ewę, tak na, na końcu dzie- dziejów spotykamy bezimienną niewiastę. Niewiastę, która rodzi nowe stworzenie, stworzenie, które bezpośrednio po narodzinach jest zabrane przed tron samego Boga. To ciekawe, że stworzenie Ewy jest stworzeniem, które musi przeżyć życie, żeby zjednoczyć się z Bogiem, a stworzenie niewiasty w Apokalipsie jest stworzeniem, które od razu jest wzięte do tronu Boga. Nie musi przeżywać tych wszystkich trudności. Nie musi przeżywać swojego życia, żeby spotkać się z Bogiem. W Ewangelii niewiasta, która zrodziła syna, zrodziła stworzenie, oddaje go, Jezusa, Bogu. Maria pod krzyżem nie lamentuje, nie krzyczy, nie mówi: zostań jeszcze na chwilę, zostań jeszcze na dzień, nie zabieraj mi go. Oddaje Bogu to wszystko, co nosiła w sercu, jak mówi ewangelista w innym miejscu przez całe życie. I oddaje Bogu to, co się dzieje tam pod krzyżem. Jest bardzo obecna, ale jest też bardzo cicha. Na pewno jest to związane z łaską, którą Maryja była obdarzona, ale wydaje mi się też, że w tym wszystkim Maryja ma bardzo dobrą pamięć. Ma bardzo dobrą pamięć do dzieł Boga, które wydarzyły się w jej życiu.
Od poczęcia Jezusa, czyli zwiastowania, poprzez Jego życie jako nastolatka. Potem była świadkiem wielu Jego cudów i jest też świadkiem Jego umierania i tego, jak On się zachowuje w czasie tego, tej męki umiera, i, i umierania. Myślę, że jeśli czegoś możemy się nauczyć od Maryi, to chyba takiej pamięci, jak Bóg działa w moim życiu. Pamięci, która pozwala nam stanąć nawet w najtrudniejszej sytuacji, najbardziej rozpaczliwej sytuacji, z pewną dumą, ale i pokorą. Powierzenie Maryi Janowi i Jana Maryi to taka troska Pana Boga, Jezusa, który w chwili umierania nie zapomina o tych, których ukochał i o tych, których ukochali Jego. I jakby dramatycznie to nie brzmiało, dzisiaj też możemy sobie stanąć pod krzyżem w naszych rozpaczach i w naszym umieraniu, bo wiemy, że każda chwila życia to jest chwila umierania. I możemy w sobie odnowić pamięć o dziełach Pana Boga, ale też możemy odnowić w sobie pamięć o tym, że skoro Jezus umierając na krzyżu nie zapominał o tych, których kochał, to przecież w moim dramacie On też jest obecny i też o mnie pamięta. I kiedy mówimy o bliskości Pana Jezusa, to przychodzi mi na myśl takie, takie sformułowanie, że On jest we wszystkich tych, którzy bardzo potrzebują pomocy. Jak chcemy spotkać się z Jego bliskością, to tak naprawdę trzeba nam wyjść do tych, którzy potrzebują nas. Tak jak Maryja potrzebowała Jana, a Jan potrzebował Maryi. Jeśli chcesz spotkać się z bliskością samego Jezusa, no to trzeba ci wyjść do tych, którzy mają mniej niż ty. I gwarantuję ci, że są tacy ludzie, którzy mają mniej niż ty. Jeśli chcesz uwierzyć w troskę Pana Boga, to zobacz, czy to nie jesteś ty zaproszony do tego, żeby ktoś został ci powierzony. To jest taka trochę e, droga przez, przez porównanie. To jest taka trochę droga przez odbicie w lustrze. To jest taka droga patrzenia na to, że Pan Bóg o nikim nie zapomina, dlatego że pamięta o tobie. Że tobie może dać łaski wystarczające do tego, żebyś ty też się kimś zaopiekował, zaopiekowała. Odnawiajmy w sobie pamięć o dziełach Pana Boga i odnawiajmy w sobie pamięć o tym, że każdy z nas jest powołany do tego, żeby służyć i żeby doświadczać bliskości Bożej.
Zanieśmy teraz do Pana nasze wszystkie modlitwy. Módlmy się najpierw za cały Kościół Święty, aby był otwarty na tych, których Bóg powierzył nam w opiekę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Franciszka o wszystkie potrzebne dla niego łaski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za wszystkich samotnych, za wszystkich tych, którzy doświadczają pewnego porzucenia, braku zaopiekowania, braku nadziei, abyś Ty, Panie, posyłał nas do nich i abyś posyłał też wszystkich innych dobrego serca, aby nikt z nas, z ludzi, nie czuł się samotny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich, którzy pracują na rzecz zmiany sytuacji na świecie związanej z pandemią, abyś Ty, Panie, umacniał ich wiarę, nadzieję i miłość i abyś pozwalał im myśleć o tym wszystkim jako o dobru wspólnym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ustanie wszelkiej przemocy domowej, wszelkich trudności związanych z agresją, molestowaniem w naszych domach, w domach naszych sąsiadów. Abyś Ty, Panie, uzdrawiał wszystkie relacje i dawał szczególnie dzieciakom e, siłę i nadzieję. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji tej mszy świętej, w intencji Kuby, o wypełnienie się woli Bożej dla niego, ulgę w cierpieniu oraz modlimy się o wszystkie potrzebne łaski dla tych, którzy opiekują się nim i jego bliskich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W chwili ciszy polećmy Panu nasze osobiste intencje. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I módlmy się za nas zgromadzonych tutaj na tej mszy świętej, abyśmy mieli w sobie pragnienie odnawiania pamięci o dziełach Bożych w naszym życiu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący wieczny Boże, prosimy Cię, wysłuchaj nasze modlitwy i daj nam poznać, że jesteś Bogiem dobrym i wielkim, który żyje pośród nas teraz i na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przez to misterium wina i wody daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, wejrzyj litościwie na modlitwy i ofiary swojego ludu i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Królowej spraw, abyśmy sami stali się wieczystym darem dla Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona, przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Wyniesiona do niebieskiej chwały, otacza macierzyńską miłością naród, który ją wybrał na swoją królową. Broni go w niebezpieczeństwach, udziela mu pociechy w utrapieniach i wspiera go w dążeniu do wiecznej ojczyzny, aż nadejdzie dzień, aż nadejdzie pełen blasku dzień pański. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Wincentym oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Ojcem Ignacym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Jesteśmy dziećmi jednego Boga, dlatego możemy wspólnie modlić się tak, jak nas nauczył nasz brat, Jezus Chrystus.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Pokój nam wszystkim.
Baranku Boży,
Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ciało i krew Chrystusa niech nas strzegą na życie wieczne. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie, w godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię na wieki wieków.
Amen.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie Królowej, przyjęliśmy sakrament odkupienia, spraw, abyśmy zostali napełnieni Twoją łaską i coraz głębiej uczestniczyli w tajemnicy zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Bardzo dziękuję Wam za uczestnictwo w tej mszy świętej i kolejny tydzień za nami. Jutro msza święta o godzinie dziesiątej z naszego kościoła. Zapraszam serdecznie. Życzę Wam dobrego weekendu, świętowania majówki i tak dalej, i tak dalej. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pozostańcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.